W tym materiale będę się czuł jak Ricky z Chłopaków z Baraków. Wiem, że nie powinienem tego robić, ale w dzisiejszym odcinku ocenię każdy europejski kraj za pomocą jednego słowa. W przeszłości również taki materiał nagrywał Drew Dernil, a ja jestem bardzo ciekawy, jak ja opiszę europejskie kraje. A żeby było ciekawiej, w tym pomoże nam koło fortuny, bo tak iść po kolei to byłoby nudno. Zobaczmy z ciekawości, jaki kraj wylosuje nam jako pierwszy. O proszę, i to jest bardzo ciekawe, Norwegia. Nie będę wam kitował. Pierwsze, co od razu miałem w głowie, to fiordy i to muszę napisać. Jezu, jak jest w ogóle ciężko pisać inną stroną, ale dam radę, mam nadzieję jakoś. Argumentacji dużej chyba nie trzeba, wpisałem po prostu fiordy i od razu wyskoczyło norweskie, Norwegia, w Norwegii. Nie będę ściemniał, Norwegia była w miarę prosta, ale teraz pewnie będą cięższe kraje i Luksemburg jest cięższy. Z czym mi się kojarzy Luksemburg? Nie chcę zamazać całej mapy, więc wpiszę tutaj i skojarzyło mi się to tylko i wyłącznie z Holandią. No przez flagę, dosłownie mają praktycznie taką samą flagę, więc tutaj nie będę wymyślał czegoś dziwnego, po prostu pierwsze skojarzenie. Dodatkowo również te dwa państwa mają żółte blachy rejestracyjne z obu stron, a jest to rzadkie w Europie. No dobra, idziemy jak burza. Co tutaj teraz będzie za kraj? Czarnogóra. Przyznam szczerze, że to może nie być takie oczywiste, ale ja wpisuję Tara. Jeżeli ktoś nie wie, jest to rzeka, która płynie właśnie w Czarnogórze i w jednym z odcinków dowiedziałem się, że jest to najczystsza rzeka w całej Europie, tak zwana łza Europy i właśnie z tym kojarzy mi się Czarnogóra. Co tutaj mamy tym razem? Chyba koło fortuny wylosowało Portugalię. Tutaj nie będę się, moi drodzy, rozdrabniał, wpisuję Ronaldo, bo z niczym innym mi się Portugalia tak nie kojarzy. No może jeszcze z beznadziejnymi trenerami w reprezentacji Polski, ale jeżeli mam w głowie Portugalię, to pierwsze co Cristiano Ronaldo. Przed chwilą był bardzo prosty kraj, a teraz taki prosty nie będzie. Chociaż może i będzie. W tym wypadku bez zastanowienia wpisałem sztuka. Od niespełnionych malarzy po genialnego Wolfganga Amadeusza Mozarta. Czego chcieć więcej? I teraz myślę, że będzie ciekawiej. Dania. Z czym mi się kojarzy Dania? W pierwszej chwili miałem w głowie Wyspy Owcze oraz największą wyspę świata, czyli Grenlandię. Wszystkie te państwa, które oficjalnie nie istnieją, należą oczywiście do Danii. Jednak po namyśle postanowiłem umieścić tutaj monarchia, moje drugie skojarzenie. No dobra, zobaczmy, co tutaj przyniesie nam koło fortuny i chyba mamy Rumunię. Skoro idę swoim pierwszym skojarzeniem, nie mogę tutaj dać nic innego niż Dracula. Z tym mi się najbardziej kojarzy szczerze Rumunia.
Koło fortuny coraz mniejsze, a tym razem będzie mniejsze o Holandię. Ja wiem, widzu, jakim ty jednym słowem opisałbyś właśnie ten kraj. Jednak wielu z was może nie wiedzieć, że pierwszym krajem, który w 100% zalegalizował konopie w celach rekreacyjnych, jest Malta. Oczywiście pierwszym krajem Unii Europejskiej. Aczkolwiek no jednak to Holandia jest takim symbolem tego. Wiecie co, pójdę pod prąd i wpiszę tutaj coś, czego mogliście się nie spodziewać, a mianowicie jest to słowo policja. Mam w głowie jeszcze ostatnią sytuację, gdzie piłkarze Legii Warszawa dosłownie zostali aresztowani po meczu z Alkmaar w Holandii. No i krąży bardzo dużo artykułów o tym, jak agresywna jest policja w Holandii. Tak jak mówię, poszedłem pod prąd, bo przecież można było wpisać wiatraki czy rowery, ale to byłoby za nudne. Liechtenstein? To będzie naprawdę ciężkie. To jest ciężki temat, więc idę też w pierwsze skojarzenie, a pierwsze skojarzenie to było góry. Przyznam, że Liechtenstein zbił mnie z pantałyków, bo to naprawdę ciężkie państwo. Irlandia. No i z czym mi się kojarzy Irlandia? Tutaj też poszedłem pod prąd, wpisałem słowo rudzielec, ale to z racji tego, że występuje tam coroczne święto właśnie osób z tym kolorem włosów, no i dodatkowo jest tam ich najwięcej praktycznie na całym świecie. Pewnie 99% z was od razu pomyślało o świętym Patryku, no ale to moja mapa. Co teraz przyniesie nam los? I los przynosi nam Litwę. Tutaj może pójdę jak dureń, ale od razu mi się skojarzył Burneika, czyli popularny hardkorowy koksu, który właśnie pochodzi z Litwy. Wiem, że tutaj mamy wiele więcej historycznych rzeczy z tym państwem, ale takie było moje skojarzenie, co mogę zrobić? No nie, wiedziałem, że i na nich będę musiał trafić. Tak myślałem, co wpisać, zbrodniarze i tak dalej, ale postanowiłem wpisać Sowieci. To jest najlepsze opisanie jednym słowem tego państwa i sposobu myślenia, wszystkiego właśnie. Sowieci totalnie. A teraz, no nie, myślałem, że od razu będzie Białoruś, ale jest Grecja. Tutaj myślę, że polecę tak logicznie, gdy ktoś mi mówi Grecja, od razu w głowie mam pierwsze co wyspę Kreta, więc muszę ją dać. Krajów ubywa i zaraz będzie mniej o Belgię. W przypadku Belgii to tak personalnie polecę, wpiszę praca, bo dużo moich znajomych ze szkolnych lat właśnie wyjechało tam za pracą. Dobra, w sumie nawet nie wiem, co ja tu wpisałem. A teraz mamy piękny kraj, jakim jest Szwajcaria. Myślałem tutaj o naturze, ale lecę raczej tym, co myślę od razu. Bogactwo, no z tym mi się najbardziej kojarzy cała Szwajcaria. Chociaż jak tak myślę teraz, mogłem dać jakąś neutralność, to nawet byłoby lepsze, a na pewno neutralności nie dam tutaj. Ech, Niemcy, jedyne państwo, gdzie również mógłbym użyć N-worda i to nie związanego z tym, jaki ktoś ma kolor skóry, ale też z inną rzeczą, która mogłaby być banable. No nie będę wam ukrywał, z czym mi się najbardziej Niemcy kojarzą, tutaj polecę przez wzgląd historyczny. Myślę, że się Dacie radę domyśleć. Niby coraz mniej tych krajów, a nadal jest ich sporo. Italia! Lubię kraje, gdzie nawet nie muszę się zastanawiać, co wpiszę. Pizza, od razu. Takie proste przykłady to ja lubię. Chorwacja też jest niesamowicie prosta. Tu od razu co pierwsze mi się kojarzy to wakacje, moi drodzy. Również ja kiedyś byłem w Chorwacji, ale jest to mega popularne miejsce destynacji Polaków, ale nie tylko, praktycznie całej Europy. Z reguły jak było łatwo, to musi być teraz trudniej. Czy będzie trudniej? Czechy! A właściwie to Czechia. Ale to też jest proste. Od razu pierwsze moje skojarzenie, moi drodzy, to krecik i go tutaj postanowiłem umieścić. No dobra, teraz poszedłem jak burza i mamy Łotwę. To będzie na pewno dla was ogromnym zaskoczeniem, ale wpisuję słowo karmin. To jak ktoś się domyślił, że właśnie to tutaj wpiszę, to jest dla mnie kozakiem, naprawdę. Jeżeli ktoś nie wie, ja bardzo dużo siedzę w temacie flag i właśnie flaga Łotwy wyróżnia się na tle wszystkich innych, dlatego że ten kolor, który zawiera na swojej fladze, nie jest tak do końca kolorem bordowym, a dokładnie karminowym. I to było moje pierwsze skojarzenie. Kolejne państwo na naszej liście to Monako, bardzo interesujący kraj. No ja od razu ze względu na Monte Carlo muszę tutaj wpisać kasyno, z tym mi się kojarzy w pierwszej chwili właśnie to państwo. Ukraina. W przeszłości od razu bym powiedział, że z biedą, ale teraz jak mam w głowie Ukrainę, to mam tylko niestety wojnę. A teraz mamy Słowenię i szczerze tutaj możecie być zdziwieni, z czym mi się kojarzy Słowenia. Ponieważ w Słowenii, moi drodzy, umieszczam słowo planica. Od razu z tym mi się kojarzy to państwo. Za mojego dzieciństwa właśnie w tej miejscowości znajdowała się największa skocznia świata. Jak oglądałem skoki narciarskie, czekałem tylko i wyłącznie na konkursy właśnie tam, żeby pooglądać sobie loty na skoczniach mamucich. Nie wiem, czy teraz jest nadal największą skocznią. Chyba teraz może być Vikersund większą, ale mogę się mylić. No i teraz jest czas na Białoruś. Tutaj wpisuję oczywiście naszego ostatniego dyktatora Europy, bo tak często jest nazywany, więc tutaj po prostu dyktator. No i mamy, to jest bardzo interesujące, San Marino. San Marino jest gdzieś tutaj, no i nie mogę dać nic innego niż słowo mały. I tutaj dopuszczę się oszustwa. Bo skoro tutaj już jestem, to od razu przy Watykanie napiszę papież, bo jeżeli będzie papież, to tylko, w sensie będzie Watykan, to tylko mi się z papieżem kojarzy, to to też bym wpisał. No dobra, pożegnaliśmy już Włochy, tam nie będziemy się kierować, a teraz kierujemy się do Hiszpanii. I tutaj ze względu na całą Andaluzję od razu wpisuję, moi drodzy, upał, z tym mi się najbardziej kojarzy Hiszpania z gorącem. Co to będzie za ciekawy kraj teraz? Wielka Brytania! Najbardziej to kojarzy mi się z wyjściem z Unii Europejskiej. Ale zaraz po wyjściu z Unii Europejskiej mam w głowie królową, więc tutaj muszę właśnie to wpisać słowo. I nawet źle wpisałem XD. Królowa.
Już coraz mniej tych krajów, a teraz mamy Bułgarię. Pierwsze, co skojarzyło mi się też z wakacjami i ze złotymi piaskami, ale wakacje już były, to nie będę używał, a złote piaski to dwa wyrazy. W tym przypadku zdecydowałem się na słowo papierosy z racji tego, że jest to kraj, w którym najwięcej się pali w całej Europie. Serbia kolejnym krajem. I tutaj wpisuję, moi drodzy, Jugosławia, nawet stolica właśnie tego państwa znajdowała się w Belgradzie, więc myślę, że zasłużenie. O, Andora, jeden z najmniejszych krajów. Z racji tego, że jestem graczem GeoGuessera, tutaj, moi drodzy, muszę wpisać słowo architektura. Jeżeli ktoś z was kiedykolwiek grał w GeoGuessera albo po prostu był w Andorze, ten myślę, że wie, o czym mówię. Bośnia, może nie dacie wiary, ale o niej właśnie pomyślałem przed losowaniem. A pomyślałem sobie to, że jak ją trafię, to nie będę wiedział, co wpisać. Wiecie co, zmarnowałem 10 minut i nic nie wymyśliłem. Najbardziej mi się kojarzy ze stolicą, czyli Sarajewem, więc od razu to wpiszę, ale masakra. Fajnie, że tutaj nawet nie ma Malty, ona jest mniej więcej gdzieś tutaj, no i wpisuję oczywiście konopie, z racji tego, że nie umieściłem tego w Holandii, to umieszczam tutaj. O, Francji jeszcze nie było. Normalnie wpisałbym jakąś wieżę Eiffla, ale teraz ciągle Francja mi się kojarzy z zamieszkami. Co chwilę coś się czyta, słyszy, więc piszę to słowo, ale oprócz tego raczej umieściłbym także wieżę Eiffla. No i pozostało, moi drodzy, 10 państw. Był tutaj jeszcze Cypr, ale go usunąłem, no bo to nie jest takie europejskie państwo, jak się wydaje. No i tutaj nie ma również na kole fortuny Polski, bo ona będzie na samym końcu, wiecie, o co chodzi. Musimy troszkę podtrzymać. Jest Kosowo. Kosowo będę mógł zdefiniować, no bo jednak, no ja zaliczę, niech będzie. Kosowo i tutaj dam jedną literkę, żeby nie mazać, N, czyli niepodległość, od razu mi się z tym skojarzyła. Islandia, kolejny piękny kraj. Ej, w ogóle dopiero się szczaiłem, że nie ma tutaj Islandii na tej mapie, ale daję tutaj natura, moi drodzy. No jest to przepiękny kraj, więc myślę, że zasługuje na to. Bęk! Mołdawia! Normalnie od razu co pierwsze mi do głowy przyszła bieda, jest to jedno z najmniej rozwiniętych krajów całej Europy. Ale ja, moi drodzy, tutaj wpisuję repra, no bo to, co zrobili pięknego, dwa razy tych naszych piłkarskich osłów ograli, no raz zremisowali, raz wygrali, ale to, co zrobili, to jest... Zasługują na to, po prostu wielki szacunek, oni chyba są na 150 miejscu w rankingu FIFA, my na 20 którymś, a dwa razy nam dali ostro popalić. Jestem w szoku, jak dużo ciekawych krajów zostało. Macedonia. Kolejny ciężki kraj, tak szczerze. Tutaj, widzowie, to nikt by się nie spodziewał, co w ogóle wpiszę. Ja wpisuję urodziny. I dlaczego? Ponieważ właśnie przeczytałem, że dla nich najważniejszym dniem w roku jest 8 września, bo wtedy oficjalnie uzyskali niepodległość. I to jest dzień moich urodzin, więc w sumie czemu nie?
Jednym z ostatnich krajów jest Albania. Moi drodzy, okres mojego dzieciństwa przypadł na czas, w którym wybuchł hype na gang Albanii. No to tutaj muszę umieścić słowo gang. To już dosłowne resztki, a na resztki mamy Finlandię. I tutaj wpiszę, moi drodzy, Mikołaj, co prawda chodzi o świętego, generalnie myślałem jeszcze o Laponii, czyli tym północnym regionie Finlandii, ale święty Mikołaj niech będzie. Estonia. Każdy, kto mnie zna, wie, że inaczej być nie mogło. Wpisuję tutaj flaga, ponieważ wybrałem flagę Estonii najładniejszą wśród wszystkich państw europejskich. Węgry! Co prawda nie jest to tak aktualne jak kiedyś, no ale Polak, Węgier, dwa bratanki, no z tym mi się kojarzą w pierwszej chwili, więc wpisuję słowo brat. No i teraz z ciekawości zobaczymy, jaki kraj będzie tym ostatnim, który wpiszę, poza Polską oczywiście, bo tutaj Polskę specjalnie. Na pewno będzie to kraj na literkę S, bo została Słowacja oraz Szwecja. No i czas na Szwecję i nasz sąsiad, czyli Słowacja będzie ostatnim krajem. Tutaj też polecę niecodziennie, ale moi drodzy, wpisuję tutaj słowo GeoGuessr, ponieważ jest to gra, której sporo zawdzięczam. No i właśnie twórcy tej gry pochodzą z tego kraju, więc ja sobie ją wpiszę właśnie w Szwecji. Słowacja jest, moi drodzy, ciekawsza, ponieważ tutaj wpisuję rysy i to może być dla niektórych zaskoczeniem. Ale to z tego względu, że rysy swój największy punkt mają właśnie po stronie słowackiej i dodatkowo nawet nie są ich największym szczytem, ponieważ największym szczytem Słowacji jest Gerlach. No i to z tego względu, że tutaj trochę taki smutek dla Polski, że nawet największy punkt rys nie znajduje się po stronie polskiej, tylko słowackiej i im to w sumie totalnie nic nie daje. I co ciekawe, nawet łatwiej wspiąć się na rysy po stronie słowackiej niż polskiej. No ale nie czarujmy się, wiem, jak bardzo dużo osób chciało. W ogóle jestem, moi drodzy, jeszcze większym łebkiem. Powiedziałem, że nie ma Islandii na tej mapie. No nie ma, naprawdę, panie Kamilu, Islandii nie ma. No dobra. Mniejsza z tym, tutaj udało się złapać mnie. No jest jeszcze Turcja, która teoretycznie mogłaby być zaliczana, ale nie jest. No ale gdybyśmy chcieli, to jeszcze wpiszę, z czym mi się najbardziej kojarzy, z kebabem, więc mogę to zrobić specjalnie dla was. Natomiast jeżeli chodzi o Polskę, liczę, że właśnie teraz wy w komentarzu napiszecie, jak byście opisali Polskę oraz to, z czym się nie zgadzacie. Jeżeli chodzi o Polskę, moi drodzy, ciężko, bardzo ciężko, ale zdecydowałem się tutaj na 3 litery. Po prostu dom. Myślałem, że ojczyzna, myślałem jeszcze o czymś innym, no ale najbardziej mi się to kojarzy z domem. Tym dla mnie właśnie jest Polska i tak opisuję ją jednym słowem. Więc tak na sam koniec prezentuje się moja mapa i państwa, które opisałem jednym słowem. Dawajcie koniecznie znać, co wy byście zmienili. Dzięki za dziś, do usłyszenia w kolejnym materiale.